Hania, co ty tak biegniesz?
Jak to co biegnę? Dzisiaj jest wywiadówka u mnie w szkole i mama na nią poszła, więc teraz przynajmniej pójdę posprzątać w domu i w pokoju, żeby tego się nie mogła przyczepić. Już.
O, no dobra, to ja też będę musiała posprzątać.
Przesuń się!
Ja muszę... Ale zaraz. Przecież egzaminy mi dobrze poszły, a oceny mam dobre, no to... No to idę grać na konsoli.
Gdzie jest Hania?
Na górze.
A ty jesteś pewna, że możesz grać?
Tak.
Zaraz się zajmę tobą. Najpierw Hania, potem ty.
O co chodziło mamie? Może jednak pójdę posprzątać pokój.
Masz świadomość, jaki wstyd mnie dzisiaj spotkał? Poszłam na zebranie i musiałam wyjść na środek i podpisać, że jesteś zagrożona z przedmiotu, rozumiesz?
Tak naprawdę to u mnie w klasie 20 osób musiało podpisać ten dokument, bo 20 osób nie zdaje.
Nigdy nic takiego w naszej rodzinie się nie zdarzyło. Taki wstyd. Po prostu myślałam, że się spalę ze wstydu.
A Mikołaj wszystko widzi.
No dobra, nie udało się. Jednak mam to zagrożenie na semestr z chemii, ale no, dużo osób u mnie w klasie ma. Cześć kochani, w dzisiejszym odcinku pokażemy Wam, jak różni ludzie reagują na zakończenie semestru. Ci, co zdają semestr i ci, co go nie zdają. No ale musicie koniecznie zobaczyć odcinek do końca. Oglądajcie.
Sponsorem dzisiejszego odcinka jest firma Magicbox, producent zabawek Piratix.
Nadciąga King Shark, by wszystkich schwytać! Ale dzięki monecie udaje im się uciec. Wszyscy na pokład! Przygotuj okręty i ognia! Co za przygoda! King Shark i statki Piratix od Magicbox.
Mamo, no bo to był egzamin pułapka. Nikt tego by dobrze nie zrobił. Ja myślałam, że to było proste, ale to było tak podchwytliwe, że nawet nauczyciele by tego nie zrobili. Nauczyciel mnie rozpraszał, ciągle chodził po sali i patrzył na kartki i nie mogła się skupić w ogóle na pracy. Mamo, bo mi przed egzaminem się śnił taki okropny koszmar i non stop się w nocy budziłam i nie mogłam w ogóle spać i dlatego poszłam niewyspana na egzaminy, no i no dlatego mi źle poszły. Mamo, te pytania były takie proste, że doszłam do wniosku, że może chodzi o coś w nich więcej i zaczęłam rozmyślać nad tym, dlatego to był taki egzamin pułapka, bo zaczęłam rozmyślać i tam zaczęłam pisać jakieś poważne, poważne rzeczy, a może im chodziło o proste odpowiedzi. Ja już nie wiem, mamo.
Amelka, co ty w ogóle mówisz? Wczoraj przyszłaś i powiedziałaś, że egzaminy super ci poszły.
A to dobrze mi poszły?
Amelka, no nie ma jeszcze wyników.
A nie, mamo, żartowałam, przecież dobrze mi poszły. Wiesz, przecież, no tak sobie tylko żartuję.
Ale ja przyszłam w innej sprawie, w sprawie WF-u. Możesz mi powiedzieć, dlaczego ty od 2 miesięcy nie chodzisz na WF?
Że co? Jak to nie poprawili mi tej oceny? Przecież mówili, że poprawią, że będzie wyższa. No i co? I wystawią mi proponowaną dwóję? Zemsta. Top 5 nauczycieli, którzy wkurzyli mnie w tym semestrze. Numer 1.
To nie moja wina, to wszystko wina tych ocen. Po co mi te w ogóle oceny? Nie, to nie wina ocen, to wszystko wina nauczycieli. Bo oni robią po prostu beznadziejne sprawdziany i kartkówki, no po co nam to? Nie, to wina systemu edukacji. Po co nam ten system edukacji? Przecież on jest beznadziejny. Przecież te rzeczy w ogóle mi nie są potrzebne. Nie. To wszystko przez Rafała, który siedzi w pierwszej ławce. Przecież on ciągle gada i po prostu ja niczego nie mogę zrozumieć, co jest na tych lekcjach.
Amelka, możesz wyjść z łazienki i przestać lamentować?
A w ogóle, mamo, to wszystko twoja wina, bo to ty ciągle do mnie przychodzisz i mówisz mi, że mam robić jakieś rzeczy, co mnie totalnie dekoncentruję i w ogóle się nie mogę na niczym skupić. To wszystko twoja wina, mamo.
Amelka, wychodź i mnie nie denerwuj.
Wszystko twoja wina.
Muszę przyznać, że jestem bardzo zawiedziona. Nie spodziewałam się, że będziesz miała takie złe oceny. I co z tym zrobimy? To znaczy, co ty z tym zrobisz?
Ale mamo, ja już wiem, co z tym zrobić. Ja mam cały plan. Posłuchaj. Będę się uczyła codziennie z lekcji na lekcję. Nadrabiała wszystkie zaległości. Będę robić dodatkowe zadania tak, żeby mieć materiał opanowany.
No i widzisz, to jest mój super plan, który na 100% wypali i zadziała.
Haniu, znam ten plan.
Serio? Skąd?
Taki sam plan miałaś we wrześniu, na początku tego semestru. I jakoś sukcesem się nie skończyło.
No, ale wtedy było inaczej.
Amelka, jestem załamana twoimi ocenami. To jest nawet poniżej średnia klasy średniej klasowej, a to jest 8. klasa.
Mamo, nie możemy skupiać się na przeszłości. Musimy zająć się tym, co będzie w przyszłości. I czy faktycznie numerki w dzienniku przydadzą mi się w dorosłym życiu? Nie sądzę, mamo. A co do porażek, każda porażka to pierwszy stopień do sukcesu.
Dobra, Amelka, to tak serio? Jeśli chcesz iść na psychologię, to musisz się dobrze uczyć biologii i matematyki. Do pracy. Oj, Amelko, jak tam?
Mamo, widziałaś moje super oceny? Uważam, że jak tak się przyłożyłam do tak dobrych ocen, to może, wiesz, zasługuję na jakąś nagrodę. A tyle mam, wiesz, szóstek, piątek.
Nie, Amelka, to chyba ja mam dostęp do jakiegoś innego dziennika. Nie, no słuchaj, przepraszam cię bardzo. Trójka z chemii i trójka z fizyki to są dla ciebie dobre oceny?
Mamo, ale proszę przewiń sobie dalej. Patrz, mam 6 z WF-u, z EDB, mam jeszcze 6 z WOS-u. Z tamtego roku jeszcze mam 6 z techniki, muzyki, plastyki. I co? Może no, zasługuję chyba na jakiś prezent, co nie?
Wiesz co? No chyba na rózgę zasługujesz.
Uwaga, kraken!
Hejka, co robisz?
Bawię się Piratixami.
Wow, a skąd masz taki piękny statek?
Dostałem od Mikołaja.
Zazdroszczę ci. Ja jak już poszłam do liceum, to skończyły się prezenty na Mikołajki. Obejrzymy coś?
Okej.
To co oglądamy?
Piratixy.
No dobra.
Piratix! Wszyscy na pokład okrętu Kraken! Gotowi? Ognia! Znajdź Krakena! Zaatakuj bestię! I przeżyj mnóstwo przygód na okręcie Kraken od Magicbox.
Hania, a ty nie przesadzasz? Oglądasz sobie przy takich problemach z nauką?
Ale mamo, jakich problemach? Przecież już jest grudzień. No i nie da się nic zrobić z tymi wszystkimi ocenami, nawet z tymi złymi, więc lepiej się skupić na pozytywach i zacząć świętować święta Bożego Narodzenia. Ta-da.
A, zapomniałem. I tobie też przyniósł święty Mikołaj prezent.
Serio?
Tak, leży na górze przed twoim pokojem. Idź zobacz.
Ej, no i nareszcie się doczekałam! No chyba nie.
Haniu, jestem po zebraniu w szkole. Powiedz mi, dlaczego ty, dziecko, nie masz żadnych ambicji? Dlaczego od góry do dołu są same trójczyny? Nic, nie starasz się nawet. Możesz mi powiedzieć, dlaczego?
Po co się męczyć na te piątki i czwórki? Przecież to jest tylko strata czasu i energii. A i tak później się tego wszystkiego zapomina, czego się nauczy, więc to jest totalnie bez sensu moim zdaniem.
W kogo ty się, dziecko, wrodziłaś? Ja nie mam się.
Hania, ty nie powinnaś się uczyć.
Słuchaj, bratku, ja mam na ciebie dobrą życiową radę. Co ma być, to będzie. A oceny to tylko liczby. No a ja żyję dla przyjemności.
A się nie boisz, że jak dostaniesz zero ceny, no to od Mikołaja dostaniesz rózgę?
Kacper, ty wyluzuj z tym Mikołajem i z tymi rózgami, bo wiesz co, z tym Mikołajem to naprawdę jest tak.
Mamo, dlaczego mi to nie powiedziałaś? Mamo!
Haniu, wytłumacz mi tą sytuację. Widzisz, jakie tu są oceny?
No, ale ja nie wiem, co tu się wydarzyło. To jest w ogóle mój dziennik? To na pewno nie Amelki? Nie, no mój, ale naprawdę, ja tę kartkówkę od tutaj to pisałam na 4, więc nie wiem, czemu jest ta ocena. A tu poprawiłam z dwójki na czwórkę. Może to było z czwórki na dwójkę. Niezrozumiały ten dziennik, no ciężko tutaj się połapać. No ale to jest źle wpisane. Nie, moim zdaniem tego nie było. Moim zdaniem to jakoś ktoś źle coś napisał. Bo ja mam 3 Hanie w klasie, to może to była ocena innej po prostu.
Amelka, co ty jeszcze robisz o tej porze?
Mamo, jeszcze mam poprawienia sprawdzian z polskiego i angielski.
Amelka, ale już jest za późno. Właśnie wróciłam z zebrania. Oceny już wszystkie są wystawione.
Jak to? Przecież ja mam jeszcze parę rzeczy do poprawienia. Na pewno dla mnie zrobią wyjątek.
Niestety nie zrobią. Idź spać.
To by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Dajcie znać nam w komentarzach, którym typem osoby na koniec semestru jesteście. No i jak wy się zachowujecie. No i wspomnijcie, czy ze wszystkiego zdajecie, czy jednak jest jakiś przedmiot, który sprawił wam w tym roku kłopot. Pa, pa!
And then we feel a bump
Behind our back,
somebody pushing you
while the table cracks.
And then I'm thanking Santa.
This must be a sign,
'cause your funny space sweater
is now full of wine.